Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do Horse Farm. No to tak, posprawdzamy sobie, co tutaj możemy robić. Tutaj ktoś chce jeździć na koniku, dobra. Który jest wolny? No to ten jest wolny, może iść ten. Yy, śpiesz? Nie. Ten? Też nie. Więc czyli nie pojeździsz sobie, bo wszystkie koniki są zajęte. Musimy posprzątać, porobić, pokarmić i dopiero możemy wtedy coś robić. Następna woda się musi zrobić. Ten ma urodzinki, tak? Stajni, czyli mam kolejnego konia z tego co widzę. Troszkę śmieci tutaj. O, tutaj zadanie się zrobiło. Dobrze, dobrze, dobrze. Jak się następne robi. I co tak, tu możemy coś wyprodukować, tu możemy też coś wyprodukować. Ten chce jeść, no to proszę, jest tu akurat miejsce wolne. Ten chce frydeczki, no akurat mamy full. Więc można by było wybudować drugi taki budynek, co? Nie sądzicie? Można by było. Drugi taki budyneczek wybudować na jedzenie. I wtedy byśmy mogli dawać ich, dawać ich podwójnie, co? No slot, no nic nie zrobimy. Produkuje się jeden na razie. Balonik. Odbierz. Jakieś bonusy, letni event. Dobra, tu kolejne zadanko. Mało tej kasy dają, niby coś tu możemy zrobić, ale strasznie mało tej kasy dają. Się produkuje, nic nie zrobimy. Ten tutaj zjadł. Nie. Lód się wyprodukował, nie zjadł. Tutaj no mamy full, nie wsadzimy nikogo więcej, mamy full. Ten chce tutaj jeść, proszę bardzo, idź. A tu się też produkuje wszystko. Boże, dobra, niech się produkuje. No i co, teraz jakby ktoś chciał jeździć, to by mógł jeździć, ale nie ma chętnego do jeżdżenia, tak? Ten chce iść jeść, dobra, idź. No ty teraz nie pójdziesz jeść, bo już mamy zajęte. Czekajcie, gdzie się tutaj budowało? Tu się budowało budynki. Mały pensjonat i tu mi każe chyba drugiego wybudować.
Jeśli gdzieś go zmieszczę, to postawimy sobie. Tutaj się może zmieści? Dobra. Tutaj się może zmieści. dziewięć minut się będzie budował. Dobrze. Następne, co tutaj chcą, żeby wybudować? Różne te rzeczy. I to chcą, żebym ja to wszystko pobudował, czy to po prostu mi nowe rzeczy dali? Nie wiem, czy ja to mam wszystko pobudować? Zobaczymy. Beczkę jakąś, tutaj jest jakieś miejsce. Więc tutaj wsadzę. I zobaczymy, czy to wystarczy. Aha, to mi do levela daje, ale czy mi to jakieś zadania daje? Coś tam? Nie wiem. Tego możemy dać tutaj do jedzenia? Możemy dać. Dobra, niech sobie je. Konik chce iść tam, dobra. I następny... A, miałem dać to, żeby się produkowało, a nie woda. No ale dobra. Tutaj się też może produkować? Nie, tutaj nie mamy konia. To się chyba nie może produkować tutaj. Jak ta sytuacja wygląda? No misję powoli się tu coś tworzy. Wsiadaj stos siana dwa razy. Aha, czyli to, co jest tutaj. I to są tutaj te dekoracje. Stos siana dwa razy. Najlepsze, że to wszystko zajmuje miejsce, a ja tego nie mam gdzie normalnie stawiać. Możliwe, że będzie szło powiększyć tą mapę, tak żeby tu później było miejsce. To z siana dwa razy. Proszę bardzo, jest. Zaliczyło mi zadanie? Zaliczyło jakieś, ale tylko siedemdziesiąt mi dali, a ja tyle na niego wydałem. Dobra, tutaj, a dwieście trzydzieści mi dali, dobra. Zbuduj drugi pensjonat, no to on się buduje. Spocznij produkcję, podlej rośliny, spełnij życzenia, no to... Dobra, tutaj i tutaj się to przesuwało, tak? O, właśnie tak przesuwało, się robiło. Ten dostanie, a tutaj robimy produkcję praktycznie wszystkiego po kolei. No, podlać rośliny, no ja tu nie mam za bardzo roślin do podlewania. Ja zerknę, co tu jest. No nie, ja tutaj ziemi nie mogę dokupić, to może na innym levelu będę miał ziemię dokupić. Albo jak się mi skończy. Tu mam rośliny i mam co tych roślin nasadzić tutaj? No nie, no chyba nie. Stajnie mamy dwie, mamy dwie, no do wybudowania też nie mam nic. Tutaj jest wszystko zablokowane, więc muszę wbić dziewiąty level z tego co widzę.
Mam drogi jakieś, dobra. No to nie, muszę dziewiąty level wbić. To bym nie chciał, muszę wbić dziewiąty level. I dopiero mogę coś tam podziałać. Podlej rośliny, zbierz śmieci. No i teraz mogę tu kogoś wprowadzić, tak? Jednego, drugiego. A tam się mi pensjonat buduje. A tu jeszcze jeden wejdzie? Nie, tu się mi buduje sześć minut, to nie. Pojeździć konno. E, serduszko i jeden, jeden pucharek. No to ten ma serduszko i jeden pucharek, nie? To o to chodzi, nie? Bonus. A bonus takie coś, a nie, ten tu ma inny i ten też ma innego. Ten nie może. Ten? Ten może, dobra. Ten może i ty chcesz teraz sobie gdzie? Tutaj pojeździć. Jakieś życzenia? Nie masz życzeń, nie? Ten nie może. Ten? Ten może, dobra. To daję ci tego. Sobie na nim pojeździsz. Tutaj robimy produkcję dalej. Żeby się przydała ta druga taka ta stajnia. Żeby szło ich w miarę szybko karmić. Co tutaj produkujemy? Lody. No to lody niech się produkują, bo też są przydatne. Więc niech się produkują. No i co? No takie, takie czekanie. Coraz dłużej tu po prostu trzeba czekać na wszystko. Teraz tak tylko będziemy siedzieć i co? No i czekać, aż się cokolwiek zrobi. No tu dziewięć minut, tu pięć minut. To wam powiem szczerze, tu chyba za bardzo nie mamy co robić. Już na tym etapie gry, na ósmym levelu, po prostu tak siedzieć i nic nie robić, no troszkę, troszkę słabo. No wiecie, mnie takie gierki to nie bardzo mi się podobają, jak tak muszę siedzieć i oczekiwać, żeby cokolwiek dało się zrobić, a jeszcze jak się nic nie da zrobić, no to dopiero jest źle, nie? Tutaj po prostu brak jeszcze palm. Jak ja mam palmy ze... Aha, da, nie, nie, kupić, pa kupić palmów to ja nie chcę. I co? Ja praktycznie no nic nie mogę robić, nic. Tylko będziemy czekać te cztery minutki, aż się to wybuduje, a tu osiem, aż przyjdą nam nowi, nowi goście. O, zobaczcie, udało mi się ulepszyć budynek, nowy poziom budynku na drugi poziom. I zyskałem nowe rzeczy.
Nie wiedziałem, że tu takie coś w ogóle jest. O, tu mamy co? Zdobyć to, płotki, no to ten może iść. Jest wolny, tak. Że tu w ogóle takie jakieś ulepszanie jest budynku. Widzicie, zmieniłem ogrodzenie wokół budynku, zmieniłem, zmieniłem tutaj kolor dachu, kolor ścian i się mi budynek poulepszał. Ciekawe, czy na przykład tutaj mogę zrobić to samo. Mogę, ale to jest kosztowne, no nie mam tyle kasy, sto trzydzieści, na co mnie stać, sto pięćdziesiąt też nie. Za stówkę, no mogę wejście zmienić. Na kolor taki niebieski tylko. A i szesnaście jeszcze potrzebuję na drugi poziom, no to nic więcej nie zrobimy, bo nie mamy kaski, żeby zrobić cokolwiek więcej. A tu produkcja wszystkiego nas coś kosztuje, więc za dużo nie zrobimy. Tu możemy przyjąć nową osobę. A jeszcze się buduje, czyli nie możemy przyjąć. Też nie możemy kupić teraz. Za osiemdziesiąt, czyli po dwa będą mi tam wchodzić. No to może, bo mamy, mamy te, te diamenty, mamy tutaj, to wykorzystamy. Niech już mi tam po dwa koniki wchodzą. Więc już będą fajnie po dwa wchodzić. Tu jest miejsce, proszę bardzo, możesz iść. To zaraz dostaniesz, bo jest. Niech się produkuje. Tutaj się pensjonat zaraz wybuduje, więc będzie, będzie kolejny. Tutaj nie wiem, to, to mamy, dwa mamy, a wodę, wody nie mamy. To woda niech się produkuje teraz. Ten chce coś zjeść. Idź sobie zjeść. No i tak powoli, powoli, ale jeszcze, jeszcze powiem wam, strasznie dużo trzeba czekać, żeby cokolwiek tutaj działać. Może jakby tu było tych koni, nie wiem, z dziesięć, tak na przykład ze dwadzieścia ludzików jakby szło już mieć, to wtedy, wtedy może by się cały czas coś działo, nie? Ale na takim niskim poziomie to powiem wam, to się za dużo nie dzieje, za dużo się nie dzieje. Czekamy, aż się nam tutaj to wybuduje i zobaczymy, co tu, co tu, co tu nam wejdzie po wybudowaniu tego. Dobra, jest. Dobra, prestiż. Ok. Dom. Tutaj. I co? trzydzieści sześć punktów. Dobra, nie wiem, nie wiem o co chodzi, ale mamy jakieś trzydzieści sześć punktów. Dobra, to nam się zrobiło na drugi poziom, zbudowało. Kup schody na kwiaty.
I coś tam trzy osoby. Dobra, mamy ładnie dziewiąty poziom. Udało się nam wbić. Udało się nam wbić dziewiąty poziom, więc elegancko, elegancko się nam udało. I powiem wam tyle. No może sobie zakończymy już odcineczek w tym momencie. Ja was chcę zaprosić do Discorda, do komentowania, do subskrybowania kanału i do zobaczenia w następnych odcineczkach. Cześć wam!